Poznajcie bohaterów naszej opowieści. Matylda Jones, Mercedes-Benz, Oskar, Sonia, Tomasz, Marian i Robert, Jowita, sprzątaczki, dzieci Soni Jaś i Małgosia, młoda Mercedes, ochroniarz, Metek komisarz, cztery duchy teraźniejszości, przyszłości, przyszłości i ciocia Jadzia oraz wir czasu.
Sonia, Scena pierwsza! Byłaś na ostatnim pokazie Dolce Gabbana?
Oczywiście, czym byłby ten pokaz beze mnie?
Pa, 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 pani prezes przyszedł do pani faks zmienił pina.
Jak przyszedł, to poczekam. A tak w ogóle to kto pozwolił ci się odezwać?
Gdzie moje bezkofeinowe latte? W domu. E, liczy się, ła.
Przecież tego nie da się wypić! Tego. Jeszcze jeden taki numer, się pożegnamy. A po drugie samo się nie posprząta.
Ej, Grażynka, co tu się ostatnio wyrabia? Ta Porsche znaczy Mercedes to się w Biedrach rozbyła, a ta druga to też ma problemy.
Jo, podobno się ostatnio z kochankiem rozstała.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. The bells on bobtail ring.
Ej, Oskarek, co robisz w święta?
Jeszcze nie wiem, to zależy, czy dostaniemy wolne.
Trzeba będzie spytać te dwie. Ups, stało się.
Nie przypadek, tak sądzę.
Weźcie się do sprzątania, te bombki są beznadziejne.
Pani prezes, pani wie, że jest pani najlepszą szefową. Mogłabym mieć taką malutką prośbę?
Czego chcesz?
No bo przyjeżdża moja siostra, no a nie widziałam się z nią pięć lat.
No i co z tego?
No i chciałabym dostać wolne w Wigilię.
Stop! Przepraszam, ale fax mi melanż. A więc po pierwsze, to nie dyskoteka, a po drugie, jakie wolne? Może ty też chcesz wolne? Ha, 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 nie.
A ja? Przecież mi się należy.
Jakie należy? Należy pracować, a jak się nie podoba, to do widzenia. Jesteś zwolniona.
W takim razie już się więcej nie zobaczymy. I tak miałam rzucić tę robotę.
I bardzo dobrze.
Bujaj się! Robert, co tu się wyprawia?
Przecież miałeś być siedemnaście, cukiereczku.
Ale jestem wcześniej, co to ma być? Znowu jesteś pijany.
To jest zamówienie.
Kulturalnie sobie rozmawiamy, prawda, panie Robercie?
Prawda, panie Marianie.
A gdzie jest Jaś Małgosia?
Mamo, mamo, zrób nam płatki, tata nie da nam nic do jedzenia.
Co ja robię tu?
Jestem taka śliczna i mądra, a oni mnie nie szanują. Co za ludzie.
Coś się stało?
Nie jesteś odpowiednim partnerem do rozmów. I tak nic nie zrozumiesz.
Przepraszam bardzo. Czy mogłabym już iść do domu? Muszę przygotować Wigilię.
Nie, przecież musisz jeszcze wyczyścić srebra.
Witam. Chciałbym e, poprosić szanowną ciocię.
Pani Mercedes, pani siostrzeniec przyszedł dla pani.
Dobrze, wpuść go. Znowu ty? Co tym razem wymyśliłeś?
Chciałem szanowną ciocię zaprosić.
Na co i za ile?
Ależ ciociu, chciałem cię zaprosić na Wigilię.
Aha, jeszcze ci się nie znudziło przychodzić tu co roku?
Nikt święta nie powinien zostać sam, nawet ty, ciociu.
Ale ja jestem Mercedes i nie obchodzę świąt.
Cóż, trudno. Jakbyś zmieniła zdanie, to wiesz, gdzie mieszkam. Wiesz co, i tak przyjdę.
Co ty robisz? Wiesz, nie to, Żebym cię nie lubiła, ale gdybyś się palił, a ja miałabym szklankę wody, wypiłabym ją, wstawaj!
Zobacz, znaleźć naiwniaków. W życiu nie zniżyłabym się do takiego poziomu.
Masz rację, siostro. Nie można wspomagać nierobów. Powinni się wziąć do ciężkiej pracy. Jak my! O, kochana, moja limuzyna przyjechała. Ja będę lecieć. Buziaczki. Ale dla ciebie, kocieniku, nie ma tu miejsca. O, kurczę, to ty, czekaj.
Ej, chłopaki, dajcie mi scenariusz. Eee, aha, Mercedes odwraca się i krzyczy A.
What does the devil say?
What does the fox say? What the fox say? What the fox say?
Bądźmy poważni, jestem duchem.
Serio? No co ty?
Taka jednak.
No fajnie, czego chcesz?
Naprawdę mnie nie poznajesz?
Powinna?
Ciocia Jadzia. Co, zatkało kakao?
Nie, nic nie jest w stanie mnie zaskoczyć.
Nie widziałaś jeszcze wszystkiego.
Wystarczy, że widziałam, jak niszczysz mi dzieciństwo.
Teraz wiem, że zrobiłam źle i nie chcę, żebyś skończyła tak jak ja.
Na nic mi nie pozwalałaś. Dla ciebie liczyły się tylko lekcje śpiewu. Rano śpiew, południe śpiew, wieczorem śpiew. A kiedy czas na jedzenie? Nie miałam żadnych przyjaciół. A teraz mam wielu, bo ty zniknęłaś z mojego życia.
Wielu? Na przykład kogo?
No... Mm, już wiem, Matylda. Ona mnie uwielbia.
Czy ty nie masz oczu? Ona tylko czeka na to, żeby przyjąć twoją firmę.
A skąd ty to wiesz, mądralo?
Jestem duchem? Wiem wszystko?
Na pewno nie.
E, life is brutal, kobieto.
Ale nie po to tutaj. Con los terroristas.
Po co próbujesz zapalić światło, skoro i tak widać w mroku?
Nareszcie jesteś.
Milcz! Teraz ja ustalam zasady gry. Zapnij pasy.
Mia, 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 mi.
Przestań fałszować! Przepony, przepony!
Staram się.
E, Mers, nie widzę, że się starasz. Głośniej, głośniej!
Ale ciociu, ćwiczyłem już cztery godziny, jestem zmęczona.
Ty zmęczona? To ty, to czy ty nie wiesz, że to jest ciężka praca? Ja to co innego. Dalej śpiewaj!
Jasne.
Mia, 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 mi.
Stop!
Stop! Teraz węgorz.
O, koleżanki!
Aż ciężko uwierzyć, że byłaś małym słodkim dzieckiem. He tam, byłam małym smarkaczem. Teraz bym tej starej małpie pokazała.
Ale kochałaś swoją ciocię i byłaś w stanie zrobić dla niej wszystko.
Ale o co chodzi? Słuchaj, miałam taki strasznie dziwny sen. Śniło mi się, że byłam, że jakiś duch do mnie przyszedł, duch, który pokazywał mi moją przeszłość.
To straszne. Tak?
No i w ogóle, ale to nieważne, słuchaj, ten duch mówił coś o przejęciu mojej firmy przez ciebie.
Co to za głupoty? Od kiedy ty wierzysz w sny? Nic nie jest w stanie zagrozić twojemu bogactwu. Ale chyba jeszcze tego nie podpisałaś?
Wiesz co, trochę już wypełniłam, ale jutro dam ci podpisane papiery.
Yy, no dobra. To przyniesiesz mi je, tak? Do firmy? Tak, dobrze. Co ty robisz? Ta sukienka jest warta więcej niż twoje nędzne życie.
Przepraszam bardzo.
O Boże, to tylko pani. Z bliska wyglądało to o wiele gorzej.
Tak, zaczynamy.
Ale o co ci chodzi? Matylda chce przejąć twoją firmę. Teraz spotkasz się z moim kolejnym wysłannikiem. A on pokaże ci prawdziwe oblicze swojej przyjaciółki.
O, kim ty jesteś? Serio, serio, cztery godziny przymiarek, cztery godziny, wiesz ile to jest? Jestem duchem teraźniejszości, tępa istoto. Chcę ci coś pokazać.
Dobra, byle szybko, mam jeszcze dużo pracy. Co to za rudera?
Nie poznajesz? To dom twojej byłej pracownicy Soni.
Jasiu, jak się czujesz? Lepiej?
Mamo, zimno.
Wiem, ale wszystko będzie dobrze, spokojnie.
Mamo, bawić.
Wiem.
Bawić. Mamo, jestem głodny.
Wiem, staraj się nie myśleć o głodzie.
Mamo, gdzie tato?
Nie martw się, nic mu nie będzie, niedługo przyjdzie.
Ale nie ma go od dwóch dni.
Spokojnie, nic mu nie będzie, nic mu już nigdy nie będzie.
Co się stało mamo Jasiowi?
Kiedy wyrzuciłaś sobie z pracy, jej mąż zatrudnił się na budowie, no i niestety lubił sobie popić. Zdarzył się okropny wypadek. Źle zabezpieczył liny i spadł z dwustu metrów. Zostały po nim tylko puste butelki i kredyt. Nie było co po nim zbierać. Tymczasem mały Jasiu z powodu braku diety mocno się rozchorował. Niestety tak.
Szkoda, ale jakoś to nie umiera.
W sumie, jak się to nie umiera, ale nie obchodzą cię losy jedynej wiernej ci osoby.
Mylisz się, wierna jest mi też Matylda.
Na pewno?
Ręczę za to głową.
Oby się nie straciła.
Tam jest Matylda w moim biurze. Co oni tam robią?
Nie domyślasz się.
Zabierają moją szminkę Coco Chanel Noir?
Nie, Tepak, twoje pieniądze to wtedy dla ciebie najważniejsze.
Teraz wszystkie pieniądze są moje.
Chyba nasze.
A tak, tak, mój wspólniku.
Yy, ale o co chodzi w tym planie?
E, no, jak znając pani Mercedes dobrze jak ja, wiem, że pozostawić jej wolno nie może.
Czyli?
Czyli zaniosłeś te papiery do urzędu skarbowego?
No, ale nadal nie rozumiem.
E, to tak, Marcela Mercedes miała wiele długów, więc postanowiłam zanieść kilka papierków do urzędu. I teraz skończy w rynsztoku z kilkunastumilionowym długiem na karku.
Jest pani genialna!
A ty skończonym idiotą!
Ja jej pokażę. Jeszcze się z nią policzę, zobaczysz, popamięta moje słowa.
A mówiłaś, że ręczysz za nią głową. To co, tniemy głowę z szyją czy bez szyi?
Ja ci zaraz odetnę coś innego, jak mnie stąd nie wypuścisz. Aha, to tak mnie chciałaś załatwić, żmijo. Ja ci zaraz dam.
O, pani Mercedes, jak miło panią widzieć.
O, kochana, co tak szybko? Chcesz podpisać papiery?
Ja ci dam papiery.
Ale o co chodzi, kotyninku?
Ja ci zaraz powiem, o co chodzi.
Ale ja naprawdę nie wiem, o co chodzi.
To ja ci wytłumaczę, o co chodzi.
Czy ty widzisz to, co ja?
Może wezwiemy ochronę.
Nie, po co zobaczymy, jak to się skończy.
Leży! Leży! To nie ten film!
Co? Mózg. Co? O matko, chodź, idziemy.
Właśnie jestem komisarzem na salę sądową. Muszę pan skazać na karę grzywny, uniewinnić albo skazać krzesło elektryczne. Mojego wspólnika Oskara, ze względu na jego niepełnosprytność, wsadzili do psychiatryka i stwierdzono u niego otępienie. Otępienie?
Co? Ale jak to? To niemożliwe. Ale gdzie ona idzie? Nie domyślasz się? Nie! Oszczędź chociaż małego Jasia, proszę! Winna! Nie, nie! Nie, ja się poprawię! Winna! Nie, wypuśćcie mnie stąd! Wypuśćcie!
Wprowadzić oskarżonych.
Ochroniarza poproszę. Dobra. Zacznijmy rozprawę. Właściwie przesłuchanie. Pani... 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 Pani Mercedes? Pani Mercedes-Benz? Proszę, proszę mi powiedzieć, jak to jest mieć tak wielką firmę? Dobrze?
Wie pan, to nie jest tak, że dobrze albo że niedobrze. Gdybym miała powiedzieć, co cenię w życiu najbardziej, powiedziałabym, że ludzi. Ludzi, którzy podali mi pomocną dłoń, kiedy sobie nie radziłam, kiedy byłam sama i co ciekawe, to właśnie przypadkowe spotkania wpływają na nasze życie. Chodzi o to, że gdy wyznaje się pewne wartości, nawet pozornie uniwersalne, bywa, że nie znajduje się zrozumienia, które by tak rzec, które pomaga się nam rozwijać. Ja miałam szczęście, bo je znalazłam i dziękuję życiu. Życie to śpiew, życie to taniec, życie to miłość. Wielu ludzi pyta mnie, jak ty to robisz, skąd czerpiesz tę radość? Odpowiadam, że to proste. To zamiłowanie życia. To właśnie ono sprawia, że dzisiaj mam wielką firmę, a jutro kto wie, dlaczego by nie? Oddam się pracy społecznej i będę od choćby sadzić marchew.
Dobra. Przejdźmy do ważnych spraw. Niech pani przekaże swoją wersję wydarzeń.
To było tak. Panie nasze z zakładu źle zrozumiały. My ćwiczyłyśmy rolę do przedstawienia.
Jakiegoż to?
No, przecież wszyscy wiedzą, opowieść wigilijna dla pracowników.
W takim razie może pan Oskar Nickowski przekaże nam swoją wersję. Proszę prowadzić pana Oskara. Co ma pan tam do powiedzenia, panie Oskarze?
W sumie to nic.
W takim razie muszę panią ukarać tylko karą grzywny za niepotrzebne fatygowanie mnie. A sprawą pani podatków zajmiemy się kiedy indziej.
Dziękuję bardzo. Wolna, nareszcie wolna. Tyle mam rzeczy do zrobienia. Od czego zacząć? Sonia, jak miło cię widzieć.
Yy, nie?
Poczekaj, czekaj, czekaj. Wiem, w jakiej biedzie żyjesz. Poprawię twoją smutną sytuację i zatrudnię cię za dziesięć razy większą stawkę.
O, tyle kasy taka pachnąca
O, witaj.
Hej, Sylwia.
Jak tam twoja impreza?
Wiesz co, dobrze, ale szkoda, że nie przyszłaś.
Wiem, przepraszam, ale zrekompensuję ci to. Organizuję małą imprezę tylko i wyłącznie dla znajomych.
No wiesz co, znając życie to będzie zwykły bankiet dla zamożnych.
Nie, zwykła impreza, zero interesów. Robię ją dla tych, których wcześniej nie zauważyłam.
Co? Niebywałe. No nawet ty, ciociu? Przyjdę, przyjdę, na pewno. Cześć.
Tak, impreza.
Tak, mam ten dom
Wow!
Ale
To namalował tego smoka na suficie. Ale gdzie jest gospodarz? Pewnie przyjdzie?
Witam Państwa. Pani Mercedes zjawić się za kilka chwil.
Pewno zaspała. Słyszałam, że tak jak ona to...
No o idzie!
Witajcie, witajcie, siadajcie, proszę. Dziś
W klubie będzie bęk!
Dziś w klubie będzie bang, hej, dziś w klubie będzie bang. Dziś w klubie będzie bang, hej, dziś w klubie będzie bang. Dziś w klubie będzie bang, hej, dziś w klubie.
Ja jestem Zagada, a ty? O, Matylda, witaj! Oskar! Ciebie też miło widzieć. Siadajcie. Słuchajcie, chciałam was tutaj w tym miejscu bardzo przeprosić za wszystkie moje bezduszne czyny popełnione w przeszłości. Dlatego mam dla was niespodziankę. Ale to zaraz, Julita?
Oczywiście.
Poczekajmy chwilę.
Witaj, Mercedes. Widzę, że ci dana lekcja nie poszła na marne.
Witajcie, ale czy nie wystraszycie mi gości przychodząc tak licznie?
Nie, nazwiedzą tylko te osoby, które przez większość swojego życia grzeszyły.
A Matylda? Ona jest zaczarowana oddzielnie. A nie moglibyście jej zrobić tego samego co mi?
Nie, my tylko na zlecenia.
My jednak w innej sprawie. Chcieliśmy ci serdecznie pogratulować dobrego ducha.
Jestem z ciebie dumna, Mercedes.
Dziękuję. To dobra, no to słuchajcie, do moich gości, nie? Bywaj. To pa. Tak więc mam dla was jedną niespodziankę, ale to na zewnątrz. Chodźcie ze mną.
I tak wszystko dobrze się potoczyło. Jasiek wyrósł na mężnego człowieka. Mercedes założyła organizację charytatywną i w końcu wzięliśmy się za Matyldę.
Ale nie było łatwo.
Stawiała opór. I ledwo daliśmy radę.
No, ale w końcu daliśmy radę. No i wszyscy są szczęśliwi.
Przepraszam was, duchy bracia, bo ja tu chodzę, szukam czegoś, miejsca, gdzie można się napić porządniej. Ale szukam, szukam i znaleźć nie mogę.
No, prawie wszyscy.
W rolach głównych wystąpili Mercedes Julia Smertek, Matylda Natalia Olczak, Oskar Marcin Kenik, Sonia Sonia Pszczyńska, Komisarz Wiktor Pliszkę, Dzieci Soni Jan Pietrzak, Sara Olszewska, Tomek Aleksander Madejczak, Ochroniarz Benedykt Borowski, Wilk Czasu Jakub Zakuba, Duchy Alicja Józefowicz, Adrianna Jabłońska, Zuzanna Miciur, Ciocia Jadzia Małgorzata Renda, Policjantka Aleksandra Żuk, Pokojówka Barbara Bogdan, serwis sprzątający Jowita Udejczyk, Wiktoria Krowińska, Robert Tomasz Wasilewski, Marian Kacper Frąckowiak, nagłośnienie Maciej Lebegon.
I dziękujemy naszym najlepszym organizatorkom, pani Bożenie Leli.
Dziękujemy bardzo serdecznie aktorom, dziękujemy nauczycielom, którzy prowadzili uczniów, scenariusz, reżyseria, praca tychże młodych osób. Nikt nikogo, niczego im nie wyreżyserował, także gratuluję, jesteśmy dumni i rozpiera nas naprawdę wielka duma z tego, jak się tutaj zaprezentowaliście.